Cześć! Niedawno brałem udział w HYROXie, a to jest odznaka za ukończenie tego rodzaju zawodów sportowych, które obejmują osiem konkurencji poprzedzonych kilometrowymi odcinkami biegowymi. Jest to formuła typowych zawodów crossowych, po prostu na czas, kto pierwszy pokona cały dystans, ten jest najlepszy. Te zawody HYROX odbyły się po raz pierwszy w Warszawie, brałem w nich udział i w tym filmie chcę opowiedzieć Ci, jak było. Po prostu zdać taką jakby relację z tych zawodów, jaka była organizacja, jak to wszystko przebiegało. Oraz w drugiej części tego materiału omówię takie kwestie jak na przykład poszczególne konkurencje, jak się do nich przygotować, jak w ogóle przygotować się do całych zawodów, jak się, do, jak się rozgrzać, jak się ubrać, jakie buty wybrać i tym podobne rzeczy. Zacznijmy więc od początku. HYROX to osiem konkurencji, osiem stacji, przed każdą mamy jeden kilometr biegu. Te konkurencje to w kolejności jeden kilometr na ergometrze narciarskim, pchanie sanek, potem ciągnięcie sanek, numer cztery burpee i skok do przodu, numer pięć wioślarz, numer sześć spacer farmera, numer siedem wykroki, pokonywanie dystansu wykrokami i numer osiem to wallballe, czyli przysiad i wyrzut piłki o tarczę, która jest na wysokości około trzech metrów. Ta formuła jest stała i każde zawody są niemal dokładnie takie same. Według mnie są one mocno zoptymalizowane, wymagają jednocześnie bardzo dobrej siły, wydolności, wytrzymałości, kondycji, czyli są one naprawdę, jak to się mówi, crossowe, przekrojowe. Nie ma tak, że ktoś, kto jest po prostu dobrym biegaczem, to tam wygra, albo ktoś, kto jest mocnym siłaczem, to wygra. Trzeba to wszystko mieć bardzo mocno uporządkowane i po prostu w miarę być dobrym we wszystkim. Zawody odbyły się dziewiątego września w Warszawie. Były to pierwsze zawody HYROX w Polsce. I teraz tak, jeśli chodzi o miejsce, o dojazd, one się odbyły w Ptak Expo. Tam dojazd z Warszawy jest według mnie bardzo dobry, nie ma żadnego problemu, żeby na przykład z centrum tam w miarę szybko dotrzeć. Miejsca parkingowe były, hala, w której się zawody odbywały, była ogromna, przepiękna, bardzo ładnie zrobiona. Wstęp był wolny dla wszystkich kibiców. I w skrócie, organizacja mi się bardzo podobała, to znaczy wszystko było jasne, klarowne, wchodziło się do tej hali i było od razu widać, gdzie co jest. Po lewej stronie była rejestracja, pokazuję tylko kod Q R, który dostałem na maila, dostaję opaskę, informacje, wszystkie jakie tylko potrzebuję, idę dalej. Było miejsce do przebrania się, był depozyt do zostawienia rzeczy, było miejsce do rozgrzania się.
W tym miejscu, gdzie można było robić rozgrzewkę, były no, praktycznie wszystkie te podstawowe rzeczy z wyposażenia. Było na przykład można sobie te sanki czy przeciągnąć, czy popchać, czy po prostu z wykrok-, wykroki sobie porobić z workiem, ponieść ketle, ergometr wioślarski, narciarski, nawet rowerki się pojawiły. Także każdy mógł się podogrzewać, porozgrzewać tak, jak tylko mu się podobało. Jeśli chodzi o starty. Starty były bardzo punktualne, to znaczy każdy dostawał informację wcześniej o dokładnie której godzinie startuje, były zegary porozstawiane i niemal co do dziesięciu sekund wszyscy startowaliśmy dokładnie w tych godzinach. Było takie miejsce, gdzie się po prostu wchodziło na start, tam było oczekiwanie, zegar odliczał czas do startu i w tym momencie po prostu wybiegaliśmy wszyscy razem, tam w około dziesięcio-piętnastoosobowych grupkach i startowaliśmy. Był ekran na trasie biegowej, który dokładnie pokazywał, gdzie się jest, co się następne robi, także jeżeli ktoś na to zwracał uwagę, to naprawdę nie idzie się pogubić. Także jeśli chodzi o organizację, jeśli chodzi o te kwestie, według mnie było niemalże wzorowo. Wolontariusze byli bardzo pomocni, nie było żadnej spiny, nie było tak, że ktoś tam patrzył, czy powiedzmy kolano przy wykroku, przy jakimś jednym powtórzeniu będzie pół centymetra od podłogi. Jeżeli ktoś nie oszukiwał jawnie, no to, to po prostu leciał, nie było żadnego problemu. Wolontariusze wspierali, motywowali, także to też było jak najbardziej w porządku. Przy takich konkurencjach jak na przykład ostatnie przysiady, których trzeba było zrobić tam odpowiednio od formuły siedemdziesiąt pięć albo sto, wolontariusze to liczyli, mówili, ile jeszcze zostało i tak dalej, i tak dalej. No więc tutaj akurat nie ma żadnego kłopotu. Atmosfera była bardzo w porządku. To, co mi się osobiście może trochę mniej podobało, to to, że było po prostu tam bardzo głośno. Na szczęście podczas samego wyścigu, podczas biegu tego się już nie odczuwało aż tak bardzo, więc głośno było po prostu, gdy się tam stało i obserwowało. Na trasie była dostępna woda, był dostępny napój energetyczny Red Bull, także to zapewniali. Według mnie powinna być jeszcze na trasie jakaś taka opcja, żeby na przykład kawałek banana zjeść czy coś, gdyby ktoś potrzebował. Ja tego nie potrzebowałem zupełnie, ale no to by się przydało, czy, czy cokolwiek jeszcze podobnego, żeby ewentualnie węglowodany uzupełnić. Natomiast ogólnie woda była zapewniona, można było dosłownie co chwilę ją brać i tu było wszystko bardzo w porządku. Jednym z minusów dla niektórych osób jest to, że jeżeli już zaczynamy wyścig, wystartujemy, to nie można skorzystać z toalety do momentu ukończenia.
To znaczy, jeżeli ktoś by z jakiegoś powodu miał nagle potrzebę, żeby w połowie wyścigu wyjść do toalety, to to by się mogło skończyć dyskwalifikacją. Niby tak trasa była zrobiona, że tak można było tak przecisnąć się, przeskoczyć po prostu przez barierkę i tam toaletę, właśnie pójść do toalety i potem wrócić, ale obstawiam, że jakby ktoś to zauważył, by się przyczepił, to mógłby być kłopot. Według mnie jakąś opcją byłoby tu jednak, żeby w tym Rox Zone, czyli w miejscu, gdzie właśnie była woda, gdzie się szło do konkurencji, postawić te ze dwa, trzy tojtojki i nawet jeżeli mało kto by z nich korzystał, ale to jakby ktoś potrzebował, to czułby ten psychiczny komfort, że to jest. Natomiast jako że bieg jest bardzo intensywny i to według mnie bardzo, bardzo, bardzo intensywny, to jeżeli pójdzie się przed nim do toalety, to potem zdecydowanie się nie będzie chciało iść do toalety w trakcie, bo po prostu jest tak duża intensywność tego wysiłku, że od pierwszych minut się pocisz tak, że, że tam się nie ma co po prostu tych płynów uzbierać. Także jeśli chodzi o organizację, to by było to. W tle oczywiście wrzucam, wrzucałem różnego rodzaju zdjęcia, urywki, nagrywki z tego, co tam mi się udało zrobić. Więc zastanawiam się, czy cokolwiek jeszcze. Hmm, chyba tyle, więc może przejdźmy do drugiej części tego materiału, czyli do konkretów. Omówienie konkurencji. Na Hyroxie, tak jak wspominałem, formuła jest stała. Jest to kilometr biegu, ćwiczenie pierwsze, kilometr biegu, ćwiczenie drugie i tak osiem. Czyli mamy równiutkie osiem kilometrów biegu oraz osiem różnych stacji treningowych. I teraz tak, stacje są dokładnie takie same. One, jeżeli wejdziemy na przykład na stronę Hyroxa, są pokazane, podane i one się minimalnie różnią w zależności od tego, w jaki sposób startujemy. To znaczy, jest kilka różnych formuł i są formuły w parach, mieszane, dzielone i tak dalej, ale ja się skupię na tych formułach standardowych, czyli gdzie każda osoba biegnie jako, jako jedna jednostka i musi po prostu wszystkie konkurencje wykonać. Sama, sama, sama. Jest podział na dywizję kobiecą Open, kobiecą Pro, męską Open i męską Pro. I kobiety Open mają najmniejsze ciężary, mężczyźni Open i kobiety Pro mają średnie ciężary, a mężczyźni w dywizji Pro mają ciężary największe. I cała ta tabelka z ciężarami jest dostępna na stronie, ją tutaj też przeklejam. Teraz, jeżeli oglądasz to w formie wideo, to powinieneś to widzieć lub powinnaś to widzieć, więc do tego się można poniekąd przygotować. No i teraz tak, ergometr narciarski to jest konkurencja numer jeden. Do niego ogólnie trzeba mieć w miarę silne plecy, brzuch, tricepsy. I jeżeli ktoś w ogóle nie miał możliwości, żeby na tym sprzęcie poćwiczyć wcześniej, to polecam odwiedzić jakąś siłownię, miejsce, gdzie taki ergometr narciarski jest. Natomiast sama technika tego ćwiczenia w ogóle nie jest trudna i ćwiczenie jest jak najbardziej przystępne dla każdej osoby, która na przykład od czasu do czasu robi przyciąganie drążka, robi tricepsy w formie ściągania wyciągu górnego w dół, czy chociażby używa piłki slam ball do rzutów o podłogę. Więc tu nie ma żadnego kłopotu. Konkurencja numer dwa. Pchanie sanek. I tu w przypadku mężczyzn pro, czyli w tej dywizji, w której ja startowałem, sanki ważą około dwieście kilogramów. To jest sporo, to znaczy one są po prostu ciężkie. Natomiast jeżeli wydaje ci się, że nie wiem, nie da się tego ruszyć, to, to da się to ruszyć, bo to są sanki. Czyli pchasz je, one są na takich jakby płozach, nie wiem, no po prostu da się je przepchać. Tam w miejscu, gdzie one są, jest taka ala, taki sztuczny dywanik, trawa i co do zasady jest ok, jest przyczepność butów dobra. Buty trzeba mieć po prostu takie do biegania po utwardzonej nawierzchni i prawdopodobnie będą się spokojnie nadawać, jeszcze do tego wątku wrócę. Natomiast myślę, że jeżeli jesteś w stanie wykonać przysiad ze sztangą na przykład osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilogramów, martwy ciąg ze sto dwadzieścia do stu czterdziestu kilogramów, ważysz te chociaż siedemdziesiąt kilogramów, to ten wózek dwieście kilogramów jest naprawdę spokojnie do przepchania. Więc tu nie ma kłopotu. Natomiast kwestia jest jeszcze techniki, tego, w jaki sposób te saneczki właśnie złapać. Ja nie polecam tej techniki na prostych rękach, natomiast z tego, co widziałem, większość osób używa techniki albo na zgiętych rękach, albo opiera się barkami, bicepsami o górną część uchwytów, a dłonie trzyma na dolnej części. No i to jest opcja. Warto to poćwiczyć w dowolny sposób, bo to jest dość niespecyficzny ruch i jeżeli nigdy wcześniej nie, nie, wyko- nie wykorzystywałeś tego, te, tego typu ruchu, to on może sprawiać Ci kłopot. Konkurencja numer trzy. Ciągnięcie. Ciągnięcie tych sanek. One tutaj w dywizji mężczyzn pro ważą sto pięćdziesiąt kilogramów. No i wydawało mi się, że to będzie łatwiejsze z tego powodu, że ja już takie ciągnięcie sanek robiłem, tylko jest jedna zasadnicza, bardzo ważna różnica. Ja robiłem to ciągnięcie sanek z uchwytami, które były przyczepione jakieś dwa metry od nich. A tutaj mamy dystans dwanaście i pół metra i jest lina.
Czyli ta lina tak jakby się trochę napręża, rozpręża, a te sanki są bardzo daleko od nas, bo my nie możemy pod nie podchodzić, tylko stoimy na początku. Tu jest cały ten tor dwanaście i pół metra i sanki są na początku, na końcu. I wtedy tę linę trzeba umiejętnie naciągnąć <clears throat> i ciężko się je przyciąga, naprawdę ciężko. Więc to jest konkurencja stosunkowo trudna, ciężka, ale tu jest też kwestia techniki. Linę trzeba po prostu rękami naciągnąć i najlepiej się jednak odpychać jest nogami, zrobić to około metr, półtora metra do tyłu, tyle co nam po prostu pozwala to miejsce, w którym będziemy ćwiczyć. Konkurencja numer cztery, burpee, burpee broad jump, czyli kładziemy się na podłogę, wstajemy, skaczemy do przodu. Burpee z, z, ze zwykłym wyskokiem w przód i tak było do pokonania osiemdziesiąt metrów. Według mnie nie jest to nic trudnego pod warunkiem, że masz w miarę dobrą kondycję i po prostu robisz od czasu do czasu burpee. Tu z technikaliów trzeba mm, kłaść dłonie nie bardzo daleko od nóg, czyli nie możemy zrobić takiego burpee, gdzie po prostu ręce kładziemy bardzo wysoko, znaczy bardzo mocno do przodu. One muszą być, tak jak w regulaminie było, dla mniej więcej odległość przedramienia od miejsca, gdzie nasze stopy będą. Oraz kwestia numer dwa, nogi przy wstawaniu z burpee mus-, musimy postawić tu, gdzie były ręce lub przed. Czyli nie możemy wychodzić nogami poza naszą linię dłoni. No i to akurat nie było specjalnie trudne. Konkurencja piąta, zwykły wioślarz do pokonania tysiąc metrów. Oni ustawiają standardowo opór na mniej więcej sześć, siedem, osiem na dziesięć. Mi osobiście się lepiej wiosłuje, gdy opór jest większy, czyli ja sobie od razu przestawiłem na dziesięć na dziesięć, ale pamiętaj, że na ergometrach narciarskim, wioślarskim, jeżeli raz sobie już ustawisz na początku ten opór i zaczniesz jechać, to nie możesz go w trakcie już potem zmieniać, czyli raz ustawiasz i na tym jedziesz. Ale to konkurencja jest raczej w miarę prosta, oczywista. Później jest numer sześć, spacer farmera lub bieg farmera, jeżeli wolisz. Po prostu bierzesz dwa ketle i lecisz z nimi dwieście metrów. Można tutaj te ketle odstawiać, natomiast wiadomo, że to się wiąże z jakimś tam kolejnym wysiłkiem i według mnie, z tego co ja sprawdzałem, testowałem, lepiej jest nawet przetruchtać naprawdę jak najszybciej, bo wtedy po prostu krócej się niesie te ciężary.
Chodzenie zwykłe będzie mocno męczyć ręce. No i to jest konkurencja bardzo prosta, według mnie, bo po prostu niesiesz dosłownie dwie ciężkie siatki z zakupami, natomiast to trzeba po prostu poćwiczyć. Bierzesz dwie hantelki, bierzesz trapbara, bierzesz dwa ketle, cokolwiek, dowolne ciężarki tego typu. Ja polecam hantle albo ketle. Hantle są trudniejsze dla chwytu, bo się jeszcze obkręcają, ketle nie. I po prostu chodzisz sobie z nimi. Jeżeli na siłowni nie masz dużo miejsca, to sobie pochodź z nimi po prostu na bieżni. I to może być tro-, trochę trudniejsze, bo bieżnię jest ciężej zatrzymać, jeżeli mamy dwie ręce zajęte, ale możemy na przykład na bieżni ustawić tak bieżnię, że załóżmy będzie to dwieście metrów odliczane w dół i po prostu ustawiamy prędkość, załóżmy pięć i pół kilometra na godzinę i sobie bierzemy takie dwie ketle, znaczy najpierw klikamy na start, bierzemy dwa ketle i idziemy do czasu, aż się bieżnia nie zatrzyma, czyli tak trochę ryzykownie, ale no, jeżeli już ćwiczymy, to róbmy to porządnie. No i konkurencja numer siedem. Wykroki. Wykroki z workiem na plecach. W dywizji Pro mężczyzn jest to worek trzydzieści kilo. I tu nie ma żadnej filozofii, żeby robić tę konkurencję dobrze, trzeba po prostu robić trochę wykroków za kroków. I no co, no po prostu sto metrów do pokonania tymi wykrokami, gdzie każdy z nich ma być zrobiony także kolanem. Dotykamy do podłogi i wstajemy tak, żeby wyprostować kolana i biodra. Można iść od razu, krok, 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 a można zrobić jeden krok, dostawić nogę i potem dopiero postawić drugą. To trzeba znowu robić, żeby działało, tylko weź tutaj pod uwagę, że już jest dość duże zmęczenie, bo jesteś po siedmiu kilometrach biegu, jesteś po spacerze farmera, po wioślarzu, po innych konkurencjach, które poniekąd też angażują nogi, szczególnie na przykład pchanie i ciągnięcie sanek. Więc tutaj wychodzi około stu wykroków z ciężarem i ważna rzecz w tym, w tej konkurencji. Worka nie można odkładać, bo odkładanie worka to poniekąd jest albo cofnięcie, albo dyskwalifikacja. To znaczy tu ja polecam na tyle robić to dokładnie, żeby nie mieć na przykład jakiegoś zachwiania się, bo jeżeli dwa, trzy razy nam ten worek spadnie, to sędzia może nas dyskwalifikować za to i to się szczególnie na mistrzostwach zdarza, z tego co widziałem. Worek ma dużo uchwytów, to jest klasyczny sandbag, więc mamy uchwyty tutaj nad barkami, po bokach i tak dalej. Ja często robiłem tak, że robiłem na przykład te dziesięć dwadzieścia wykroków, puszczałem sobie na chwilę jedną rękę, żeby stelepnąć, drugą, żeby stelepnąć, w tym czasie nogi odpoczęły i leciałem dalej.
Nie jest to strasznie trudne, po prostu trzeba mieć trochę tej siły i wytrzymałości. I później po ostatnim kilometrze biegu mamy sto wall balli, czyli przysiad i wyrzut piłki o tarczę. Mężczyźni mają tarczę na wysokości trzech metrów, kobiety dwa i siedem dziesiątych metra. W dywizji Pro jest to piłka dziewięć kilogramów i tych przysiadów trzeba zrobić sto. Ale w dywizjach tych Open jest, z tego co ja pamiętam, tylko nie pamiętam dokładnie w której, nie wiem czy nie tylko w kobiecej, jest siedemdziesiąt pięć przysiadów. No w każdym razie jest koło stu przysiadów w tym, co ja robiłem. I przysiad ma być porządny, głęboki, to znaczy biodra poniżej kolan i wyrzut tej piłki ma być konkretnie do celu. Ta piłka nie może latać byle gdzie, tylko ma trafić w tarczę, więc musimy jeszcze być dokładni. I tu paradoksalnie wcale nogi aż tak się nie muszą męczyć, możliwe, że ręce będą słabsze. Te, to ćwiczenie trzeba porobić, jeżeli nie masz dostępu do piłki, jeżeli nie masz na przykład takiego miejsca, gdzie możesz porzucać piłką o ścianę, to weź sobie dwa, dwie hantelki zwykłe i rób z tym thrustery, czyli przysiad, podrzut, przysiad, podrzut. I to jest opcja właśnie, żeby to ćwiczenie wykonać. W dużym skrócie, przygotowanie do takich zawodów sportowych jak HYROX to jest generalne zwiększenie wytrzymałości, kondycji i siły. I najlepiej to jest po prostu ćwiczyć mocno przekrojowo, ale też nie bać się dużych ilości powtórzeń, bo bez zrobienia treningów na duże ilości powtórzeń możemy potem się naprawdę zajechać. Trzeba i biegać, i robić przysiady, i pracować na na przykład wioślarzu, i podnosić, pchać duże ciężary, żeby to robić. Im jesteśmy bardziej generalnie wysportowani, tym lepiej dla nas. W jaki sposób się ubrać? Powiem tak, cienko, <laughs> to znaczy albo jakaś cienka koszulka, albo nawet bez koszulki mnóstwo osób startuje. Zwykłe, wygodne, krótkie spodenki i tyle. I dobre buty. I teraz jeśli chodzi o buty, jest bardzo ważna kwestia. Buty nie mogą być zbyt miękkie, to znaczy one nie mogą latać, to nie mogą być takie buty, które się zakłada bez sznurowania. To ogólnie muszą być buty, które właśnie jeżeli zasznurujemy, to się nie da ich zdjąć, bo inaczej pchanie sanek lub ciągnięcie sanek po prostu sprawi, że te buty będą nam spadać i po nas. Także tutaj musimy sobie znaleźć takie buty, które po zasznurowaniu po prostu trzymają bardzo mocno stopę i nie ślizgają się. To powinny być zwykłe buty do biegania po utwardzonej nawierzchni, tylko właśnie takie, które nie są zbyt miękkie. I no powiem tak, warto by było sprawdzić te buty przed startem, po prostu idąc gdzieś na siłownię, gdzie są takie sanki, które możemy pchać i po prostu zobaczyć, jak one się będą sprawować. Co wziąć ze sobą na Hyroxa?
znajomych, żeby ponagrywali ci i zrobili zdjęcia i ci kibicowali i wspierali. W dużym skrócie nic nie musisz brać, tylko po całych zawodach warto by było wziąć coś ze sobą do jedzenia, szczególnie z białkiem, żeby się w miarę zregenerować, bo ja nie widziałem, żeby zapewniali tam cokolwiek wysokobiałkowego, natomiast woda i węglowodany były jako tako zapewnione, więc wody na pewno nie musisz brać, bo tego było tam mnóstwo. Jaką rozgrzewkę wykonać przed? Przebiec się pięćset metrów, kilometr, przejechać się chwilę na wioślarzu, dogrzać stawy skokowe i kolana, bo one będą bardzo eksploatowane, delikatnie się porozciągać, szczególnie łydka, czworogłowy, pośladek i cała reszta według własnych preferencji. Ogólnie polecam zrobić w miarę mocną rozgrzewkę, bo później jest tak, że startujesz i w zasadzie od razu bez przerwy już lecisz na dużej intensywności i to może być mocno wymagające. Ja zrobiłem odrobinkę za słabą rozgrzewkę, chociaż może nie jakoś specjalnie za słabą, natomiast troszeczkę zabrakło mi tego przepalenia. I jeszcze jest jedna kwestia. Co jeść, jak jeść przed? Ja tutaj popełniłem na moich zawodach duży błąd, ponieważ byłem za bardzo najedzony. I jakoś tak się, powiedzmy, nie pomyślałem o tym za bardzo. Potraktowałem te zawody troszeczkę bardziej jak na przykład jakiś półmaraton czy maraton, czy taki długodystansowy bieg. I zjadłem troszeczkę za dużo przed, godzinę przed około, także czułem, że jeszcze coś na żołądku jest. No i zweryfikowało mnie to bardzo mocno, bo po pierwszym biegu, który poszedł na luzie, był ergometr narciarski, w którym mocno się spina brzuch. No i złapałem dość porządną kolkę. I niestety wydolność na luzie, mięśnie w miarę na luzie, tylko po prostu w brzuchu mnie ścisnęło jak cholera, przez co musiałem naprawdę, naprawdę na następnych dwóch, trzech, czterech w zasadzie konkurencjach zwolnić. No i taki ścięty byłem do samego końca, więc niestety czasu dobrego nie ukręciłem. I stąd moja wskazówka. Lepiej, żebyś zjadł czy zjadła troszeczkę za mało niż za dużo, bo intensywność jest bardzo duża. I według mnie dwie godziny przed nie warto już nic jeść, a te dwie, trzy godziny przed zjeść sobie jakiś lekki posiłek w stylu owsianka, w stylu banan z waflem ryżowym, czy jakaś bułka z odrobiną dżemu, cokolwiek, co masz sprawdzone przed intensywnym wysiłkiem. Na trasie był napój energetyczny, który miał trochę węglowodanów, więc idzie tu jakoś, myślę, że na spokojnie trochę ich uzupełnić, jeżeli potrzebujesz, ale to jest wysiłek na mniej więcej od godziny do dwóch, w zależności od tempa, więc co do zasady raczej węglowodanów starczy, jeżeli dzień, dwa przed się ich porządnie ponajadałeś.
Więc nie jedz za dużo, nie popełnij mojego błędu. Podsumowując, HYROX, dobre, porządne, mocne, intensywne, crossowe zawody, które łączą bieganie i konkurencje siłowo-wytrzymałościowe. Jeżeli będzie kolejny raz w Polsce organizowany, to ja z pewnością się również zapisuję i tym razem będę chciał zdecydowanie mój czas poprawić. Nie popełnię już tego błędu, który popełniłem z jedzeniem. Jeżeli będzie HYROX organizowany, to nie zwlekaj, zapisuj się, bo jest to świetna metoda, żeby się sprawdzić. Także dzięki za świetny event wszystkim organizatorom, wszystkim osobom, które brały w tym udział. Powodzenia i być może do zobaczenia na Hyroxie w dwa tysiące dwudziestym czwartym, piątym. Zobaczymy. Na razie trzymaj się i cześć!